25 stycznia w Starostwie Powiatowym w Garwolinie odbyła się konferencja prasowa, podczas której podpisana została umowa pomiędzy powiatem garwolińskim, liderem inwestycji, a przedsiębiorstwem MOST-PROJEKT Spółka z o.o. na wykonanie dokumentacji projektowej dla zadania pod nazwą Budowa mostu na rzece Wiśle pomiędzy miejscowością Antoniówka Świerżowska a miejscowością Świerże Górne wraz z drogami dojazdowymi. Umowę podpisali Marek Jonczak, dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg w Garwolinie na podstawie pełnomocnictwa Zarządu Powiatu Garwolińskiego oraz Jakub Bartosz Kozłowski, prezes zarządu MOST-PROJEKT Spółka z o.o.
Spotkaliśmy się tu po to, żeby dopiąć i zakończyć pewien etap realizacji tej inwestycji. Etap, nazwijmy to, przygotowania i realizacji woli samorządu, woli, która została wyrażana. Dotarliśmy tutaj dzięki panu wicestaroście do materiałów z 99 roku. Już wtedy starosta kozienicki, starosta garwoliński, burmistrz, wójt spotkali się, by podpisać list intencyjny pod projektem budowy mostu na rzece Wiśle. Budowa tego mostu została wpisana do programu Mosty dla Regionów, programu rządowego. Jest to największa inwestycja realizowana w Polsce z tego programu. Na pewno największa inwestycja realizowana w powiecie garwolińskim, poprzez powiat garwoliński, powiat kozienicki i gminy Kozienice i Maciejowice. Jest to dla nas epokowe wydarzenie. Dziękuję partnerom. To wy zdecydowaliście o tym, że powiat garwoliński zostanie liderem tej inwestycji. My tą przyjęliśmy, tą rolę. Natomiast bez waszego wsparcia i merytorycznego, i takiego, nie chcę powiedzieć duchowego, ale takiego wsparcia osobistego, nie bylibyśmy gotowi, by ten ciężar podnieść, bo chcę powiedzieć, że inwestycja jest tak duża, że realizowana przez Powiatowy Zarząd Dróg jest inwestycją, która pewnie normalnie to by nas przerosła, ale wsparcie rządu i takich ludzi jak pani marszałek pozwala z jakąś pozytywną wizją patrzeć w przyszłość.
Inwestycja droga, bo przecież położona na rzece Wiśle, w miejscu, gdzie ta rzeka jest szeroka, ale drodzy Państwo, konieczna i możliwa do zrealizowania dzięki wsparciu finansowemu rządowemu, dzięki programowi rządowemu Mosty dla Regionów. Programowi bardzo ambitnemu, bo przewiduje on budowę ponad 20 przepraw na największych rzekach w Polsce, ale przepraw, o których mówiło się już bardzo długo, a ciągle na to brakowało pieniędzy.
Drodzy Państwo, jest to wszystko, ten program jest zapisany we wszystkich strategicznych dokumentach, a więc pieniądze będą. Już pierwsza transza na dokumentację została skierowana do powiatu garwolińskiego. To kwota ponad 20 milionów złotych. Okazało się, że za duża, mniej tych środków jest potrzeba. No niemniej już podpisana dzisiaj została umowa i firma będzie mogła przystąpić do stworzenia tej dokumentacji. 3 lata i mamy nadzieję, że po stworzeniu dokumentacji wszelkie uzgodnienia, a następnie, Szanowni Państwo, zacznie się budowa. I tutaj wielkie podziękowania dla samorządów, wszystkich czterech samorządów powiatu garwolińskiego, kozienickiego, gminy Maciejowice i miasta Kozienice, za tę dobrą współpracę, za to, że Państwo jednogłośnie powiedzieliście i jednoznacznie chcemy tej inwestycji. Nie musieliście się też nawzajem przekonywać i chociaż wiecie, że jest to związane z wieloma trudnościami i na pewno Państwa też zaabsorbuje na dłuższy czas, tak? To ta inwestycja jest przyszłościową i to będzie po prostu piękna, historyczna pamiątka, która pozostanie dla przyszłych pokoleń.
Składam wszystkim serdeczne podziękowania. Wszystkim samorządowcom, rządowi, wszystkim samorządowcom i ludziom uczestniczącym w realizacji tego zadania. W 1999 roku pojawił się dokument, który wyzwalał inicjatywę już realizacji tego zadania. To zadanie najpierw było, tak jak mówiłem, mrzonką, ale później dzięki moim poprzednikom, poprzednikom burmistrza, pracy wszystkich, a my możemy razem tutaj ze starostą walickim, burmistrzem, wójtem, możemy spić śmietankę tego wspaniałego sukcesu realizacji. Także włączył się do tego samorząd województwa mazowieckiego na etapie już nie projektowym, tylko realizacji budowy, włączył się z finansowaniem. Dodatkowo nowa perspektywa unijna otwiera pewne kolejne możliwości i jeśli będziemy wszyscy współpracować razem, tak jak do tej pory, włączając się, wpisując się pięknie w strategię z góry w dół, rządowa, wojewódzka, powiatowa, gminna, możemy uzyskać kolejne korzyści. Pojawiają się możliwości, może za wcześnie o tym mówić, bo to są sygnały, ale możliwości się rysują. Wierzę, że ta współpraca, która była do tej pory bardzo dobra, będzie nadal.
Mój tata urodził się w Garwolinie, tutaj mieszka znaczna część mojej rodziny. I problem mostu, czy raczej jego braku, odczuwam od urodzenia.
Każde święta, dojazdy, uroczystości rodzinne czy zwykłe odwiedziny zawsze wiązały się albo z jazdą do Dęblina i koleją do Garwolina, albo autobusem naokoło, czasami za pomocą promu, troszkę dla atrakcji, ale mówię, zawsze był to jakiś problem, nadkładanie drogi. Jeszcze w dawnych czasach, kiedy tych samochodów było mniej, więc w ogóle ten dojazd był utrudniony. Wielkie zadanie, tu dziękuję partnerom, moim kolegom, samorządowcom, bo tak naprawdę, jak mówiliście, od lat się o tym mówi, natomiast teraz my się pod czymś podpisaliśmy i powoli zaczyna po 80 latach w zasadzie zburzenia ten most powstawać na nowo. Dziękuję części rządowej, bo tak jak była mowa, bez programu Mosty dla Regionu my byśmy się sami tego w ogóle nie podjęli. Na szczęście rząd, ale i samorząd uważa, że ta inwestycja jest na tyle istotna, że warto w nią dalej iść, kontynuować, tak żeby te przyszłe pokolenia mogły z niej naprawdę korzystać, bo pewnie nasze dzieci, a później ich dzieci będą jeszcze przez lata korzystały z tego mostu jako z czegoś oczywistego, z czego my nie mogliśmy. I za to jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Nasi mieszkańcy, mieszkańcy gminy Maciejowice, czy też po drugiej stronie Wisły, Antoniówki, Świerży Górnych, gminy Kozienice przeprawiają się w tej chwili łódkami, przepływają promem, czy to do pracy, czy też do parafii, bo należą do parafii mieszkańcy z Antoniówki Świerżowskiej, parafii Świerży, czy też Ryczywół. Także to jest bardzo ważna inwestycja. Dzisiaj stała się faktem, słowo stało się ciałem, tak jak powiedział pan starosta, lider projektu. Ja chciałbym podziękować wszystkim partnerom, z którymi uczestniczymy w tej ważnej inwestycji. No i liczymy, że ta inwestycja będzie zrealizowana i będzie służyć nam wszystkim.
Wartość tej dokumentacji, która będzie opracowana przez firmę MOST-PROJEKT z Poznania, którą reprezentuje pan tutaj Jakub Bartosz Kozłowski, takie same nazwisko jak tutaj pan burmistrz już powiedział, to jest kwota 5 264 289 zł i 30 groszy. Zadanie będzie realizowane w przestrzeni lat 2021 do 2024, a konkretnie do 30 marca 2024 roku. Prace projektowe powinny się zakończyć. Pozostaje oczywiście okres na rozliczenie tych prac, odebranie i spięcie tych wszystkich dokumentów.
Przy tak dużym braku obiektów mostowych na Wiśle, jaki aktualnie jest, jest dużo spraw do nadrobienia i to słowo region kojarzy się z pewnym lokalną inwestycją, a to jest absolutnie w tym wypadku nieprawda. Myślę, że nie dosyć, że samorządowcy bezpośrednio zaangażowani w te działania tutaj wykazują pomoc, chęć współpracy, to i wiele regionów ościennych na pewno mocno kibicuje, aby tutaj ten obiekt powstał. Na pewno tego rodzaju inwestycje w powiatach się zdarzają co najmniej rzadko. Niemniej jesteśmy tutaj pewni, że wszystko pójdzie bardzo dobrze. Sam przetarg pokazał, że powiat jest Bardzo dobrze przygotowany, Zarząd Dróg Powiatowych jest bardzo dobrze przygotowany. Możemy chyba już teraz też dodać, że poza tym, że my projektujemy, będziemy też weryfikowani. Był osobny przetarg na weryfikację dokumentacji, co daje jakby kolejne zapewnienie, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i chyba to jest najważniejsze, że widać już na samym początku, że wszystko jest przygotowane bardzo dobrze. To jest podstawowy prognostyk tego przyszłego sukcesu, bo na razie sukces jest państwa, bo udało się rzeczywiście olbrzymią pracę wykonać i warto to podkreślić, jak niewielką częścią tej inwestycji będzie sama budowa. Ile lat trwało, żeby móc pchnąć pewne, żeby uzyskać finansowanie, żeby się dogadać. To jest bardzo istotne i warte podkreślenia, że to się udało i to już samo w sobie jest olbrzymim sukcesem. A mój, mam nadzieję, sukces to dopiero za te 3 lata i mam nadzieję, że może spotkamy się znowu już przy odebraniu dokumentacji i może przy przetargu na wykonawstwo.
Bardzo dziękuję Państwu za obecność, za kibicowanie, za to, że teraz wspólnie przystąpimy do pracy.